Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Smacznego Wielkopolsko. Dzisiaj pokażę następne przepisy, które wykonamy z produktów zakupionych w sklepach oznaczonych logo Produkt z W G R O S A. Zakupy mamy już zrobione. Dzisiaj pokażę Państwu, jak zrobić przepyszną sałatkę z bobu. Głównym składnikiem naszej sałatki będzie bób, ser ricotta, czosnek, pieprz, sól, oliwa, odrobina natki pietruszki i rukola. Rozpoczniemy od gotowania bobu. Bób wrzucamy do garnka bez wody. Następnie zalewamy go przygotowanym wrzątkiem. Jest to bardzo ważne, ponieważ on musi od razu być gotowany. Bób już jest gotowy. Przekładamy go łyżką cedzakową do naczynia. Bób mamy wyciągnięty. Rozpoczynamy jego łuskanie. Bób mamy już wyłuskany. Polewamy go teraz odrobiną soku z cytryny. Dodajemy czosnek. Bób mieszamy z czosnkiem. Dodajemy odrobinę natki pietruszki. Polewamy odrobiną oliwy. Dodajemy ser ricotta. Dodajemy soli i pieprzu. Garść pokrojonej rukoli. Nasze danie już jest gotowe. Musimy je włożyć jeszcze tylko na pół godziny do lodówki, a potem smacznego.